Masz numer na kartę w Plusie? Zobacz, jak szybko i wygodnie doładować konto na kilka sposobów. W aplikacji iPlus możesz zasilić konto, korzystając z numeru abonamentowego. Zaloguj się do iPlus i przejdź do zakładki Usługi. Wybierz numer abonamentowy, z którego chcesz wykonać doładowanie. Przejdź do usług dodatkowych, a następnie kliknij Doładowanie Plus na kartę. Wpisz numer telefonu, który chcesz zasilić. Możesz go także znaleźć w książce telefonicznej. Następnie wybierz kwotę doładowania i zdecyduj, czy chcesz zasilić konto jednorazowo, czy cyklicznie z automatycznym odnawianiem co miesiąc. Doładowania cykliczne realizowane są do dwudziestu czterech godzin przed kolejnym okresem rozliczeniowym. Po kliknięciu Dalej wpisz czterocyfrowy kod z S M S a, aby potwierdzić zasilenie. Analogicznie konto możesz zasilić S M S-em z numeru abonamentowego w Plusie. Wyślij wiadomość o treści Z A, następnie numer telefonu, który chcesz doładować oraz kwotę na numer dwadzieścia sześć zero jeden. Jeśli chcesz uruchomić doładowania cykliczne, wyślij S M S o treści C Y, numer telefonu i kwotę pod ten sam numer dwadzieścia sześć zero jeden. Kwota zasilenia zostanie doliczona do najbliższej faktury. Konto możesz doładować również online. Wystarczy, że wejdziesz na stronę plus kropka p l i z zakładki Strefa klienta wybierzesz Doładuj konto. Zostaniesz przekierowany na stronę doładuj kropka plus kropka p l. Podaj numer telefonu, który chcesz zasilić oraz adres e-mail, na który wyślemy potwierdzenie doładowania. Możesz jednocześnie podać maksymalnie pięć numerów, które chcesz doładować. Wybierz kwotę zasilenia. Jeśli chcesz, ustaw przypomnienie o kolejnym doładowaniu. Wiadomość trafi na Twój e-mail w wybranym przez Ciebie momencie. Zaznacz wymagane zgody i przejdź do płatności. Do wyboru jest płatność kartą, blikiem, przelewem internetowym lub poprzez Google Pay i Apple Pay. Możesz także aktywować cykliczne doładowania. Zaloguj się do swojego konta plus kropka p l i wybierz opcję Doładowania cykliczne. Ustaw, co ile dni lub którego dnia miesiąca chcesz zasilać konto. Określ wysokość doładowania i dzień miesiąca, w którym ma być zrealizowane. Następnie podaj numer telefonu, który chcesz zasilić i nadaj mu nazwę. Wybierz sposób płatności kartą lub blikiem. Na koniec zaznacz wymagane zgody i przejdź do płatności. Dzięki tej bezpłatnej usłudze nie musisz pamiętać o zasileniach i możesz je dowolnie modyfikować lub wyłączyć, kiedy tylko chcesz. Jeśli wolisz tradycyjne rozwiązania, konto doładujesz również w jeden z poniższych sposobów. W terminalach płatniczych, dostępnych w sklepach, kioskach czy na stacjach benzynowych. W bankomatach oznaczonych logo Plusa lub za pomocą telekarty, wpisując szesnastocyfrowy kod w następującym formacie jeden, dwa, trzy, telekod, krzyżyk, by doładować swój numer lub jeden, dwa, trzy, telekod, gwiazdka, numer telefonu, krzyżyk, by zasilić inny numer. Pamiętaj, każde doładowanie przedłuża ważność konta, a zasady mogą się różnić w zależności od taryfy. Wybierz sposób, który Ci odpowiada i bądź zawsze w kontakcie. Jeśli film okazał się pomocny i nie chcesz przegapić kolejnych materiałów, zostaw lajka i subskrypcję na kanale.